Najgorsza decyzja w karierze.
Przestałem grać w piłkę przez jakiś czas.
Okej.
I to może to.
Kolega z drużyny, który najbardziej irytuje cię, irytował swoją grą.
Taranek, bo piłkę mu ciężko zabrać.
Sebastian Taranek, tak? Drużyna z okręgu, w której nigdy byś nie zagrał.
Lipa i Męcinka.
Są jakieś powody?
Nie lubimy się.
<laughs> No dobra.
I wszystko.
Najlepszy zawodnik, z którym grałeś.
To też Sebastian Taranek i Damian Kowalczyk.
Najlepszy zawodnik, przeciwko któremu grałeś.
Liczą się juniorzy?
No tak, no to wiesz.
<laughs> No to Samiec Talar w sumie.
To się też...
Mogę, no bo Talar jakby w Ekstraklasie gra, to można uznać, nie? To no wtedy też zajebiście.
Możemy przypomnieć zawodnik Śląska Wrocław aktualnie.
No, też zajebiście chodził.
Czy kiedykolwiek udawałeś kontuzję na boisku? Jeśli tak, to dlaczego? Tak było?
No jasne, trzeba kraść minutki, nie? Jak jest wynik.
Doceniamy szczerość na kanale. Opisz swoją przygodę jakimś tytułem filmu.
Szybcy i wściekli, nie? <laughs>
Było już u nas na kanale, ale grałem troszkę z Szałym i mogę potwierdzić.
Było, no.
Szybki, dynamiczny, wściekły.
Wściekły.
Piłkarz, do którego jesteś podobny, stylem na boisku. Na boisku? Może przeklinę troszkę mniej.
Hulk?
Hulk.
Hulk?
Dobrze, Hulk.
Hulk.
Może Hulk, no.
Hulk.
Czyli do Hulka jesteś podobny.
No Hulka, no.
I macie zakościelny aktor, okej, w porządku.
Też.
Aktualny lub były kolega z drużyny z najbardziej zmarnowanym potencjałem.
Oliwier Janczak.
Nie rozwodzimy się dalej? Nie. <laughs> Z jakim zawodnikiem bałbyś się pójść na imprezę po meczu? I dodam, byłeś już wymieniany u nas na kanale <laughs> z tobą.
Sebastian Taranek.
Okej.
No tak bywa, nie? Czasami bywa.
Czyli to muszą być mocne imprezy, dobra.
Musimy chyba liderów też zrobić, właśnie takich osób, z którymi nie chcę imprezować, no to...
Musimy osobną tabelę zrobić z osobami, które <laughs> imprezują po prostu, no. Już by byłeś na pierwszym miejscu na pewno. Albo Sebastian, no ex aequo z Sebastianem.
Sebastian jest drugi raz, bo w Chojnowie go Hani wymienił.
Myślę, że wyjaśniłeś kwestie, które nas nurtowały. Siema, z tej strony Weekendowi. Witamy u nas na kanale w programie Byle do 10, w którym sprawdzamy umiejętności zawodników z niższych lig. Jest z nami dzisiaj Marcel Szałach, zawodnik Jaworzanki Jawor. W końcu musieliśmy ten klub odwiedzić, ponieważ był wymieniany dużo razy u nas.
Marcel, wiele razy zostaliście wywoływani przez poprzednich uczestników do tablicy. W końcu, tak jak Kasper powiedział, musieliśmy was odwiedzić. Myślę, że będziesz walczył o pierwsze miejsce, czy raczej for fun wszystko dzisiaj?
Nie, to wszystko dla zabawy. Trzeba się pośmiać. Miło was tu goszczę, mam nadzieję. To chyba lecimy, nie? Chyba że macie coś do dodania jeszcze.
Marcel, tutaj nie trzeba dużo dodawać. Życzymy Ci po prostu powodzenia i możemy przejść do konkurencji. Iś. Klasycznie jedenastka, 3 rzuty karne. Na jakiej pozycji grasz u siebie w klubie? Może powiedz najpierw.
9 albo skrzydełeczko.
A karny wykonujesz?
Tu nie, tu nie.
Nie? A radzisz sobie z presją?
Jasne.
U nas duża presja na kanale jest, więc
A ja jestem ciekawy, tutaj nie, a gdzie karny wykonujesz? <laughs> W jakim klubie? W jakim klubie?
Wcześniej wykonywałem karne.
trzy próby. Oddaję Ci mikrofon. Ja idę na bramkę.
Rzuca się?
Do ludzi tylko. <laughs>
Padnie to padnie.
Zobaczymy, czy to jest powód, dlaczego nie wykonujesz karnych.
Gwizdek coś?
Kasza mówi, że Marcel ma farta, że nie wziął korków z szatni.
Se poczułeś.
Ty, faktycznie. Marcel, powiedz teraz tak po cichu do kamery, gdzie go łoisz teraz.
To samo.
O!
Myślałem, że w ciemno pójdzie, chciałem mocną dać. Zdarza się.
Nie zdarza się.
Zdarza się.
Ja wymagam od ciebie, wiesz, wielkich rzeczy. Znam cię, grałem z tobą, więc wymagam od ciebie, nie?
Dawaj, co teraz? Kolejne, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy.
Jak sobie radzisz w ciemności? Następne pytanie.
Zobaczymy. <laughs>
Lubisz się bawić nocą? To wiem. Musisz sobie poradzić z konkurencją, w której będziesz miał zawiązane oczy. Ja na bramce. Chcesz z bramkarzem czy bez?
No proste, że z.
Z?
No jak?
No dobra, to idę.
Jeszcze fajnie było, jakbyś mu zawiązał, nie?
A, faktycznie, zapomniałem szalika. Myślałem, że ufamy sobie na tyle, że ten.
Że tę?
Że tę francuską. Więcej ci nie dam. Wiesz, co to znaczy, że tę?
I po ptakach, chłopie. Jest na tym? Na kropce?
No jest, no.
No to idź stąd. <laughs> Można?
Można.
Trzy.
Wyciągaj tam.
Znowu, że wpadło.
No słyszałem. Dawaj. Ja teraz wezmę rozbieg. Czekaj, tylko... Gdzie?
To jest dobrze, jest git, no.
Tak?
No nie.
Ale jest
Zaufam.
Przejdzie, przejdzie to.
pół kroku od karnego.
Ale czuć, czuć, nie? Po łydeczkach widać moc w nogach.
No.
A, dobra, daj mi do ręki, już nie ten.
Zarzucam do ciebie prosto i złap.
Dobra.
Dawaj.
Ale z kozłem.
Łap. Ajajaj.
Czekaj, stoję, bo gdzieś tu jest karny, nie?
No jest. Bo idealnie stanąłeś.
Tu?
Jest klej w nogach.
Gdzie tu?
Trochę w lewo. To było prawo.
O.
Nie, żartuję.
I krok do przodu.
Żartuję, żartuję.
I krok do przodu. I jest git.
No i tu ustaw, nie?
Idealnie.
Kurwa, idealnie.
Idealnie, kurwa, w kropeczkę.
Dobra.
Window.
Może być?
O, jest git, no.
Co? Co?
O kurwa.
Co?
Szczerze, niektórzy takich karnych z otwartymi oczami nie strzelają, nie?
Co?
Ale dałeś po oknie, nie?
Co?
Koniec, nie?
Nie! Nie gadaj!
Zamykamy kanał. Zamykamy kanał weekendowi. Od dzisiaj nazwa kanału Szałach. O dramat.
Co ty? Nie, musicie mi to pokazać, bo nie wierzę wam, kurwa, oszuści.
Nie no, to było konkret, nie?
Serio? Tak?
Nie no, to będę ci kłamał.
No, był.
Nie, tak zrobiliśmy, tak specjalnie, nie?
<laughs>
<laughs> Bo przestrzeliłeś.
Nie, to było niezłe, naprawdę.
Oddaję.
Ale mikrofon też mi daj, nie?
Pasuje mi.
Mogę?
Nie.
Dzięki.
<laughs>
Ciężko coś powiedzieć po tej konkurencji. Nawet się nie rzuciłem. Muszę odpocząć. Nawet się nie rzuciłem. Marcel uderzył konkretnie. Ten trzeci raz był potężny, nie?
Nocą lepiej działam, nie?
<laughs> To jest dowód na to, że warto imprezować.
Weekendowy szczur. Odwracasz się tyłem. Ja bronię. Widzę po twoich łydkach, że poradzisz sobie uderzenie tyłem, więc proszę bardzo, oddaję ci mikrofon.
Oddajemy głos do studia.
A tak delikatnie, żebyś coś złapał w końcu.
On haluksami wydrapuje.
To lekko było, ja nie umiem piętą. Ważne, że w sieci. Ty, ja mogę zrobić tak? Nie będę jebał piętą, tylko tak podrzucę do góry leciutko. Dobra, <laughs> do siaty tam.
To po co tu podchodzisz?
Powiedz kiedy? W sieci. No chłopie. <laughs>
Pierwszy raz tak miałem na kanale, że tak o, starałem się bronić nogą i słyszę, że mi piłka leci koło ucha, nie? <laughs> Mówię, jak on to uderzył, że się odbija od ziemi? Chyba że masz taką umiejętność, że uderzasz piętą, odbija się jeszcze po koźle.
Chłopie.
Nie no jest.
Ja ci piętą wcinę dałem, chłopie.
To bo podbił piłkę sobie tak o.
Ja ją ustawiłem, chłopie. Ty już 3, 2, 1, ona mi spadła.
A ten już leżał, kurwa.
Ja ją postawiłem od nowa. Dobra, czekaj, że ona mi się ustawi, ty.
Jeszcze raz dwa razy czy co, bo ja nie wiem.
No to jest ostatni teraz.
Powiedz kiedy. <laughs> Nie przeklinaj tam.
Na wersalkę jebnął.
Ale no dałem ci ile mogłem, naprawdę.
To jest 3 na 3.
<coughs> Tylko którą zaliczamy. Ja bym wcinę zaliczył.
No to w sumie trafiłeś wszystkie trzy, to można jedną zaliczyć.
To takie kontrowersyjne poszło teraz, że jestem załamany psychicznie.
Jak dobrze pójdzie w kolejnych konkurencjach, to może Granowice wyprzedzisz.
No, jest potencjał, jest potencjał.
Kogo?
Granowice.
Parę razy mnie oszukałeś.
Ani razu.
Ale nie jestem zły, nie jestem zły, to tak po znajomości. Nie będziemy kłamać. Nie będę kłamać, po znajomości nie jestem zły, więc... Beautiful life, poprzeczka, amelinium u nas. Domyślasz się, o co chodzi?
Próbujemy, nie?
Ale domyślasz się czy nie? Pytam.
No domyślam.
To co trzeba zrobić?
No w supę kopię, nie?
<laughs>
Pomalować poprzeczkę.
No lecimy z poprzeczkami, dawaj, lecimy.
Trzy razy poprzeczka.
Do tej pory chyba tylko w Kunicach trafił chłopak raz.
Raz. U nas raz coś trafił w
A.
No.
poprzeczkę w ogóle.
Ja też nie będę miał, spokojnie.
Jest za duża moc w tych łydkach. Aj.
O.
Ja bym zaliczył.
A ja nie.
Jest.
Czekaj, czekaj!
Mogę już?
<laughs> Co, ty chciałeś startować do niej?
Chciałem dojebać, <laughs> znaczy dobić.
Nie no, nieźle. U nas na kanale to jest naprawdę niezła średnia.
Ja myślałem, że żadnej nie trafię. Myślałem, że żadnej nie trafię.
Nie, dobrze sobie poradziłeś.
No jesteś drugi, który trafił, także jest git. No.
W porządku. <laughs> Wyśmiał. To ty u nas sami piłkarze są na kanale, czy jak? My wymagamy u nas na kanale jak największej ilości poprzeczek.
Następnym razem się poprawię.
A skąd wiesz, że będziesz następny raz?
Może kiedyś będzie, nie? <laughs>
Marcel, znasz troszkę, jeszcze raz. Marcel, znasz troszkę hiszpański?
No jasne. Ramos, Carvajal.
To jak jest...
Ola.
Mam pytanie do ciebie. Jak jest raz, dwa, trzy po hiszpańsku?
Uno do stres.
No i to jest nasza konkurencja następna. Także uno dos tres, ja ci zagrywam piłkę z bramki. Ty, w zależności od etapów, przyjmujesz ją. Najpierw uderzasz w trzech kontaktach, w następnym etapie w dwóch i w ostatnim etapie w jednym.
To mam tutaj trzy kontakty, tak?
Tak, no.
Powiem ci, że widzę sześć piłek.
<laughs> No tyle jest.
Nie no, żartuję. Nie no, żartuję.
<laughs>
A ty? O kurde. <clears throat> Dobra, teraz siądzie. Dawaj. A teraz umówmy się tak. Jak ją tam kopnę, to idziesz po nią. <laughs> Nie no, żartuję, dawaj. Nie no, to już kij w tą przewrotkę, bo tu nie ma szans. No daj kozła, żebym z woleja tak dał. Tak jest! Co, zła? <laughs> Zła? <laughs> Zła?
Aż się pociąg wykoleił tam.
Ja zawsze, jak idzie pierwsza piła, nie ma co patrzeć, chłopie, trzeba lać.
Teraz troszkę się pośmiałem, z radości dałbym ci pół punktu, ale ci nie dam. Ale fajnie, fajnie, naprawdę, no.
A,
Podobało mi się generalnie.
trzeba bić, chłopie, jak idzie, to trzeba bić.
Podoba się dla mnie.
Tak.
Nieważne gdzie leci, trzeba bić.
Muszę powiedzieć, że błąd, że halówki, muszę zmienić to, bo szatnia była dzisiaj zamknięta, nic z tym nie zrobię. Ale następne odcinki obiecuję, że będą korki i będę wszystko bronił, więc...
Byś powiedział, to byś dostał korki. Ja ci ugościłem.
No macie rozmiar 52 w szatni? Patrz na to.
Trener Rodzik ma 63, chłopie, się znajdzie.
<laughs> Także płetwy służą nie tylko do pływania. Następna konkurencja. Znasz? Przed chwilą wymieniłeś nazwę. Proszę powiedz. Kozioł. Marcel zadeklarował, że na pewno raz uderzy z przewrotki. Sprawdzimy to. Zobaczymy, czy dotrzymasz obietnicy. To jest twoja obietnica, powiedzmy.
Co najmniej raz będę bił.
No.
A ile strzeliłeś w karierze z przewrotki?
Dwie i z czego trzy na treningu.
Nie no, zawsze próbuję.
Ale była jakaś?
W ligowym chyba jeszcze nigdy. Ale próbuję zawsze, nie?
No to oby dzisiaj weszła.
To tą ostatnią z przewroty, tak?
Chyba że chcesz pierwszą, kurwa.
Dobra.
Ale w Jaworze grawitacja na lewo ściąga, bo chlebu miał to samo.
Tak was ugościłem, nie? Dawaj, teraz wejdzie. <laughs> Dobra, daj tą przewrotę, nie? Tylko musisz dać wysoko.
Przewrotka była, także spełniłem swoją obietnicę.
Punkcik dla mnie, nie?
Możemy przejść dalej, troszkę się podrapałem tu niepotrzebnie.
<laughs> Bo turlak spierdala.
To może od nowa. To może od nowa.
Nie, nie. Myślę, że u nas nie ma cięć. Szacun.
A ja też, dobra.
Pierdolony jaką drabinę ma tutaj, kurwa.
Mi się nie zaczyna, kurwa, sześciopak odtąd, tylko na klacie od tutaj. Jestem pierwszą osobą, która zaczyna sześciopak na żebrach, kurwa.
Chuj dupa drabina.
Szczerze mi się sześciopak na żebrach zaczyna.
Już patrzę ja. Tu masz skosy.
Bo to jest powiększony sześciopak na majówkę, kurwa.
Pewnie, że szybko tą formę na wakacje dojebałeś.
Iś, iś. Ty trenowałeś boks jakiś generalnie, nie?
Coś trenowałem, no.
Pierdolony.
O właśnie.
Nowa konkurencja.
Tak, jak mu najebie, to punkcik.
<laughs> A jak ja mu najebę, to co?
To było, kurwa.
To jaworzynkka kończy karierę,
To chuj, jeden.
Jaworzynka.
kurwa. Jaworzynka.
Jarzynka.
Dobra, jarzynka też.
Popraw się, bo więcej nie przyjedziesz.
Dobra. Kolejna konkurencja, połóweczka, połówka.
Czuję się w tym dobrze.
Pytanie do ciebie. Co oprócz piłki nożnej? Bo słyszałem, że coś tam trenowałeś jeszcze sztuki walki, boks, tak?
Boks, boks. Boks, ta. 2 lata boksik.
2 lata? I jakieś tam sukcesy chciałeś może, czy tak po prostu luźno dla siebie, czy profesjonalnie coś trenować?
Nie, przestałem grać w piłeczkę.
No.
Poszedłem na boksik i tak mniej więcej 2 lata sobie trenowałem. Później wróciłem do piłeczki i jednak piłka w sercu, nie?
Jak najbardziej to rozumiem, nie? Tego się nie, że nie zapomina, ale ciężko od tego odejść, nie?
Ta, no. Jak się tego kocha, to nie możesz od tego odejść, nie? No, trzyma.
Czyli teraz będziesz taki box, box to box.
I teraz boks na meczach. Teraz boks na meczach. <laughs>
Połówka.
Połówka.
<laughs>
Można?
Można. Jademy durś.
O kurde. Nie.
Ale wiater.
O, dobra, ta gosę dla fanów kopniemy, nie? Nie no, dość, panowie. Dramat.
No powiedz się.
Dramat.
Mówiłeś, że wczoraj na treningu ćwiczyłeś.
Ćwiczyłem, ale na tą bramkę.
Marcel wczoraj mówił, że na treningu ćwiczył, trenował.
Połówki ćwiczyłem. Ale nie strzały, tylko połówki.
Ale mówię, że na tą bramkę, więc...
No, <laughs> na tą bramkę.
Czyli rozumiem, że nie pomogło?
Nie pomogło, to prawda.
Dzisiaj wiatru nie ma.
Nie ma co gadać, wstyd.
Nie ma wiatru, nie ma co gadać.
<laughs> Nie ma co gadać, wstyd, wstyd.
Przechodzimy.
Dla tych, którzy już mają banie!
Bania. Wiesz co chodzi?
Bania!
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 Widzisz ten słupek?
No widzę, ciężki przeciwnik.
Jeszcze tak, dwa.
Musisz te piłeczki, możesz pokazać tutaj. Musisz piłeczki, 3, nie w jednym momencie, ale po kolei, zatrzymać głową przy słupku. Ale zanim przejdziemy do tej konkurencji, jest jedno ważne pytanie.
Świecę gasić pod tym.
Bo u nas na kanale Jaworzanka była wymieniana dosyć często jako klub, w którym ktoś by nie chciał zagrać. I wiesz może dlaczego? Jaki jest powód tego?
Szczerze to nie wiem, może to jest zazdrość. Wiem tylko tyle, że niektórzy z tych, co tutaj brali udział w tym
Przedsięwzięcie.
Challenge'u, challenge'u.
turbokozaku, <laughs> powiedzieli, że nigdy by nie zagrali w Jaworzance Jawor, a na przykład pisali do naszego trenera kilka miesięcy wcześniej, czy nie mogą przyjść na trening, nie? To prawda.
Tak była prawda?
Są na to dowody.
Chcemy zaznaczyć, że u nas kanał to jest przede wszystkim luz, a nie chcemy żadnych tutaj spin niepotrzebnych, więc myślę, że totalny luz.
Nie no, ja mówię...
3, 2, 1.
No, 1 na 1.
Żebyś tylko z przewrotki nie uderzył.
A jak jebnę, to za dwa?
Może nie przeklinać?
No.
2, 1.
No, jeszcze jedna i będzie hat-trick.
Patrzcie to.
Widziałeś?
Generalnie w Kunicach to byś sobie połamał czoło. Więc Pol na Starym Boisku też.
Mam twarde pokazać ci?
3, 2, 1. Całkiem dużo punktów sobie zdobyłeś, uważam. Więc...
Zabawa, zabawa, zabawa.
No jeszcze dodam na koniec, nie chcemy żadnych kontrowersji u nas na kanale. W sensie, mogą być kontrowersje, ale nie duże. Musisz się obrócić 15 razy, bo u nas jest 15 razy na kanale. Musisz dobiec do tej piłki i uderzyć na bramkę. Official update bez bramkarza.
Ale to na gazie trzeba robić, a nie
To jest twoja
No oczywiście, że tak,
powolutku, nie?
życiowa sprawa.
No.
kurwa. Im szybciej, tym lepiej.
Twoja życiowa sprawa, czy to jest 15 w lewo, czy w prawo. Dla mnie to możesz zrobić 60.
Nie, tyle to ja.
<laughs>
Jak zrobisz 30, to masz dodatkowy punkt.
Jak to będzie dodatkowy punkt, to zawsze.
Będzie. Dodatkowy punkt za 30, jak zrobisz 30,
Dawaj. O
Dobra, ale
no.
Jezu.
liczcie, dobra?
Słucham?
Liczcie.
Liczymy.
Dobra, 3, 2, 1.
Nie.
<laughs> Coraz dalej. A jednak nie.
O kurde.
Gdzie jest to 30?
<laughs> Nie ma szans, chłopie. Nie. Nie.
Naprawdę wierzyłem w to, że zrobisz 30.
Ja też.
Ej, na początku też wierzyłem, ale jak było 10, ja już, chłopie, nie...
Naprawdę. Ale muszę ci powiedzieć, że tydzień temu zawodnik o nazwie.
O nazwie?
Nazwie?
O loginie?
Przepraszam. Jeszcze raz. Muszę ci powiedzieć, że zawodnik o imieniu Sebastian Chlebicki zrobił
SC.
Nie dobiegł nawet
15
No.
do piłki.
i cofnął się i zrobił 15 w drugą stronę. Nie dobiegł do piłki, nie strzelił.
A w drugą stronę to co?
No.
Odkręcił się. Leszczyk. Nic, zabawa.
Nie no, żartuję, jeszcze masz quiz.
Zabawa.
Jeszcze jak na quizie go wyprzedzisz, to będzie w porządku. Było 30, było 15. Dlaczego?
Ciężka sprawa. <laughs>
Ale po 15 troszkę poleżałeś, odpocząłeś.
Tak, mogę...
Już wszystko w porządku jest z tobą?
Ja?
Z błędnikiem?
Tak, teren 20 zrobił lekko.
I możemy przejść dalej?
Jasne, że tak.
Lecimy dalej. Przechodzimy do quizu. Marcel, zadam ci teraz 10 pytań. Pytania są dosyć ciężkie, ale liczę na twoją wiedzę.
Dobra, damy radę.
Pytanie numer 1. Który polski piłkarz został królem strzelców Bundesligi w sezonie 2021?
Lewandowski?
Lewandowski, dobra.
Nie, bo nie...
Z jakiego miasta pochodzi klub Queen's Park Rangers?
Jakie miasta znasz w Anglii?
Anglia.
No, <laughs> Londyn, tak? <laughs>
Dobra.
No i wszystko.
2 punkty. Jakim wynikiem zakończył się mecz Francja-Argentyna w regulaminowym czasie w gry w finale Mistrzostw Świata w 2022 roku?
2-2. Tak?
Jak?
2-2 to było.
Ostateczna odpowiedź?
Tak.
3-3.
3-3, no. Ale remisik był, nie?
Też powiedziałem 2-2.
Kto zdobył złotą piłkę w 2023 roku?
Messi.
Messi. Który piłkarz podczas swojej kariery miał przydomek El Niño?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz? Fernando Torres. Jak nazywa się aktualny trener Śląska Wrocław? To wiesz czy nie wiesz? Czy się starasz tak sobie przypomnieć? Czyli nie wiesz, dobra. Ante Simundzic.
Mundza.
Simundża? Simundża. Ante Simundża. Kto jest aktualnie najdroższym transferem na świecie?
Jamal?
W sensie nie wartość, tylko kto już został kupiony, nie?
Inaczej, nie wartość. Kto kupiony?
Aha. Neymar.
Dokładnie. A jak podasz jeszcze dokładną wartość, to pół punktu ci damy.
To nic się nie dzieje.
Ojoju. Ile tam było? Koło 200 się chyba kręciło, nie? Czy 120? Koło 200. 200?
Dobra, to 222.
Czy
Nie zaliczamy, dobra, lecimy dalej. Z jakim numerem pierwotnie występował Cristiano Ronaldo po przyjściu do Realu Madryt?
9.
Jaki klub ma przydomek Medaliki? W Polsce, w Polsce, w Polsce oczywiście.
Ciężkie się wylosowało, nie mam pojęcia.
No pomyśl sobie tak na logikę.
To logika to nie jest moja dobra strona.
Polska Mekka, kurwa.
Polska Mekka, tam jest w Częstochowie? No już podpowiedziałem ci w sumie Częstochowa, no. Chciałem podpowiedzieć Częstochowie, no ale nie.
Czyli punkcik. Czyli punkcik.
Oczywiście chodzi o Skrę.
<laughs> Bełchatów. W którym roku klub w Jaworze powrócił do funkcjonowania pod nazwą Jaworzanka Jawor? Wcześniej oczywiście była Kuźnia Jawor.
2001?
Kurwa, przepraszam. <laughs> No nie, bo to niedawno było. Jaworzanka Jawor od niedawna jest.
Czekaj. No, 3 lata, nie?
No nie wiem ile, ty musisz powiedzieć. W którym roku mi chodzi?
2023? Drugi, 2022.
Ostatecznie.
Tak.
Drugi? Nie, 2021.
Drugi. No to dobrze mówiłem, chuja nie robisz.
No jak?
Powiedziałem, tak?
4 lata to są, a nie 3.
Czekaj, na początku powiedziałem dobrze.
2001 powiedziałeś.
Nie, bo w 2001 powiedziałeś.
Aha, chciałem powiedzieć 2-1.
<laughs>
<laughs>
O, to będzie ciężki odcinek. <laughs> Marcel, poradziłeś sobie z pytaniami. Myślę, że w porządku.
Nie było źle, ale zagiąłeś mnie kilkoma.
Nie było źle. No o to chodzi generalnie w naszym quizie. I tutaj jest mega dosyć ciężko zdobyć maksymalną ilość punktów, więc jeśli ktoś się w końcu u nas wykaże, myślałem, że będziesz to ty, no ale niestety nie.
No nie da się. No, <laughs> nie gdzie? Gdzie?
Myślę, że powoli możemy to kończyć i przejść naturalnie, nie naturalnie, do zakończenia! Na koniec mam do ciebie pytanie, było bardzo dużo śmiechu przede wszystkim, nie? Więc polecasz u nas?
Zawsze. Polecam.
Zapraszam do oglądania, wbijajcie tutaj. Miła zabawa, dużo śmiechu, zapraszam.
Ktoś chce dodać? Tam koleżko malinowy?
A ja klasycznie zachęcam Was do zostawiania subskrypcji, komentarzy, jak Wam się podobało, czy Marcel nadaje się jeszcze na piłkarza. Marcel, a czy jest jakaś drużyna tutaj lokalna, którą chciałbyś wywołać do tablicy?
Leksat Kościelec, może Sebka Taranka byście spróbowali?
Jeśli będzie chętny, to jak najbardziej.
Tyle razy wspominano o nim, to może by spróbował, co? Ja zapraszam.
Myślę, że skontaktujemy się z nim w najbliższym czasie i spróbujemy sprawdzić Leksat Kościelec. I Marcel na koniec chce dodać.
W ogóle mnie do tego nie zmusili. <laughs> Nie no, zapraszam do oglądania, komentowania, subskrypcji. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Wcale mnie do tego nie zmusił. Nie no, zapraszam do oglądania, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie.